Widzowie, zobaczymy, czy zdążycie zostawić łapkę w górę, zanim ja całą tą zbroję ze złota zdejmę. O, dobra, nie udało mi się, cyk, cyk i cyk, o, no i ten, dobra, nie, nieważne, na pewno byliście pierwsi. Nie mam słów, co ja zrobiłem, jak wolno to dzisiaj poszło. Odkładam to, bo i tak nie będę chciał zbroi ze złota. Yy, słuchajcie, o, jak wiecie, w poprzednim odcinku spotkałem postać Jeff the Killer razem z moim kolegą, którego teraz nie ma, kolegą Marchewką. I spójrzcie tylko na to, ja sobie wychodzę, sprawdzam tutaj jego bazę, czy on gdzieś jest i w ogóle nigdzie nie daje żadnego znaku. Tak samo sprawdzałem tutaj, czy nie wpadł ze swoją pułapkę, w swoją pułapkę, no bo różnie to bywa. I oprócz tego, że jego nie ma, to pojawiła się kolejna dziwna sprawa. Wystarczy, że podejdę tam u góry i jest jakby taka strzałka, która dokądś chyba prowadzi. Postanowiłem, że odpalę nagrywanie i sprawdzimy to dzisiaj razem. No troszkę się obawiam, ale póki co mamy dzień, więc nie powinno się chyba nic złego stać. Oglądajcie koniecznie filmik do samego końca, zasubskrybujcie mój kanał, tu jest czerwony przycisk do subskrypcji, musi być on szary, będziecie wtedy na bieżąco z każdym nowym filmem. Zobaczcie sami, jak malutko subów brakuje do stu czterdziestu tysięcy, więc jak jesteś nowy, to zostaw teraz suba, niedługo odcinek będzie subskrybentem kanału. Zobaczcie też koniecznie na, na kanał właśnie mojego kolegi Marchewki, link do niego macie w opisie, wbijcie, zostawcie mu suba, jemu tam chyba jedna subskrypcja brakuje do pięciuset. Yy, jakby coś dodał czy coś, to od razu mnie informujcie. I dobra, zabieram sobie całą zbroję tą od nie... A nie, czekaj, tu nie będę tego brał, może zabierzmy sobie stąd, patrzcie, troszkę lepsza zbroja diamentowa. Wczoraj byłem przekonania, że będę chciał mieć kolczatą zbroję, ale dzisiaj jednak to wszystko zmieniam. Zamieni, zamie, zabieram sobie ten mieczyk z ostrością, zabieram sobie złote jabłka oraz taki yy, ten, no jak to się nazywa, Siekie, siekierkę. Dobra, wydaje mi się, że jestem odpowiednio przygotowany, tak więc idę teraz w to miejsce, gdzie yy, była właśnie i gdzie jest ta jakby wskazówka, strzałka, co tam dalej będzie, tego jeszcze nie wiem, bo jak dzisiaj zobaczyłem tylko tą strzałkę, to postanowiłem, że włączę nagrywanie, pokażę, pójdziemy dalej. Bądźcie razem ze mną, widzowie, bo troszkę się obawiam, co to może być, czy to jest ta robota y, tego Jeff the Killera i w ogóle zobaczycie, z jakiego materiału ta strzałka jest. O! Patrzcie na to! To jest chyba blok redstone'a, jeżeli się nie mylę. Widzowie, jeżeli to jest blok, blok, red, blok redstone'a, to zaspamujcie w komentarzu teraz słowo tak. Nie wiem, rozwalcie dzisiaj komentarze, piszcie dużo tak, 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 a ja przypnę wam serduszko. Yy, zobaczymy, czy faktycznie to jest to. Nie chcę tego rozkopywać póki co i idziemy. Dokąd to może prowadzić? Czy ten Jeff the Killer maczał w tym palce? Tu na razie nic nie widzę, to jest w ogóle tamten las, gdzie wczoraj go spotkałem, widzowie, razem z kolegą właśnie, którego teraz nie ma i to mnie zastanawia. Czekaj, co to są za materiały? Ej, spójrzcie na to! Co to jest? Czy to jest jakieś zejście na dół, czy co? Ej, co jest? Halo, pogoda! Słoneczko! Nie, zniknęło lada moment. Y, Co to? Ej, patrzcie na to! Co tu tak płynie? Śnieg nawet? O co chodzi? Patrzcie! Śnieg wiszący w powietrzu! Yy, ten świat jest jakiś dziwny. Krówka, o co tu chodzi? Powiedz mi. Dlaczego śnieg jest w powietrzu? Widzowie, czy ktoś mi tu wytłumaczy? Ja tego nie rozumiem w ogóle. A jakbym to zniszczył, to on nadal będzie, czy nie? Nadal jest! Ej, o co chodzi? Czy, czy tu pada śnieg z deszczem, czy co? Dobra, zanim tam jeszcze wejdę, sprawdzimy to. Serio, mega się obawiam. To zostawcie łapeczkę w górę, kto jeszcze tego nie zrobił. Wbijmy pod tym odcinkiem, nie wiem, pięć tysięcy łapek w górę. Będę naprawdę mega zadowolony. Ty klikasz łapkę, ja tam wchodzę. trzy, dwa, jeden. Co to w ogóle jest? Jakie materiały? Trochę jakby nederyt albo coś. Eee, Jeff the Killer tam był! Jo! Co jest? Czyli to jednak jego sprawa. Czy to ja trafiłem na jego jakby bazę albo jego dom? Widzowie, tam mamy portal chyba, tylko jakiś dziwny portal. Spójrzcie, jakieś kropki, jedna tu z prawej. Co to za ułożenie? Ale się mega cyka tam wchodzić, nie mam pojęcia. Widzieliśmy, widziałem przed chwilą Jeff the Killera, wy też tam widzieliście, który wszedł do środka. Okej, dobra, spróbujmy, ale ten portal jest jakiś dziwny. Słyszymy... Tak, to jest ten portal chyba od Netheru. Wchodzimy do środka. Co jest? Różowa wełna? Biała wełna? O co tutaj chodzi? Teleportowanie? Jesteśmy. O ja, zjem sobie na wszelki wypadek kolejne złote jabłuszko. Zobaczmy sobie, co tam dalej jest. Widzę cię, no... O nie! Jeff the Killer! Jejku! Idę stąd, idę... Gdzie? Zniknął. Co jest? On zniknął, widzowie, nagle. W ogóle patrzcie na ten sufit, który jest z netherracku, który jest z lawy. O co tutaj chodzi? Nie rozumiem. I w ogóle gdzie jest ten mój ziomek marchew? Eee, a my jesteśmy w netherze. Co? Spójrzcie tylko na to! Przecież ja dopiero co wchodziłem do tego. Wchodziłem do normalne, w normal, na normalnym świecie byłem. I tam wchodziłem. Jo! Dobra, idziemy sobie dalej. Patrzcie, ta lawa się cały czas tutaj do góry ciągnie. Yy, no nic, no idziemy dalej, musimy to sprawdzić. Mimo tego, że jest tutaj Jeff the Killer, muszę zobaczyć, jakaś tabliczka wejścia, czy przypadkiem on nie... Pojawił się. O ja, czy on ma nogi w ziemi, czy co jest grane? Nie, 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 ja stąd zwiewam, zwiewam, nie chcę tutaj być. Chociaż czekajcie, zobaczymy. Idzie. Co on tam robi? Dobra, widzowie, muszę, bo jak co, to, to będę musiał ratować właśnie tego kumpla, który wczoraj ze mną był na odcinku. Idzie sobie gdzieś dalej, patrzy się. Dobra, mam w sumie takie rzeczy, ja złote jabłko, atakuję go. Chodź tu, Jeff the Killerze, co? I poszedł sobie. Dobra, no to go zaatakowałem, nie ma co. Yy, co tutaj jest? Pierwszy Tajmi? Co? Co to jest? Yy, kogo tam jest głowa? Nie, dobra. Tu jest coś napisane. Aureox?
Marchew? Co? Yy, czekaj, czekaj. Czy on aby nie szykuje na nas więzie... O nie, czy ja nie wlazłem w jakieś więzienie? Co jest grane? Dobra, tu jest jakieś więzienie z marchew, rozwalmy to. Zobaczymy, może on tu coś ukrywa. Nie, tu dalej jest coś takiego. I to jest biały beton, nie chcę tego. Ja zamykamy to, widzowie. Nie ma tu marchewki, okej. I tu miałoby niby służyć do mnie, ja tu miałem być zamknięty. A tu jest jakieś wejście. Czekajcie, rozwalmy to i sprawdzimy. Poroz- o, o, dobra, zaraz sobie to wszystko zastąpimy tak jak było. Tu się ciągnie redstone. Pa, ile musiał chyba drewna zbierać. Yy. Przylazł tu! Jejku! Nie, nie, nie! Chowam się! Chowam, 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 chowam! Nie było mnie tu! Nie było, nie było, nie było. Czekajcie. Jasno pył przerobię sobie na blok od razu. Dobra, mamy jasno głaz. Chyba usłyszał, jak rozwalałem. Co jest grane? Ale mnie straszy. Dobra, czekajcie, zamknąłem drzwi, zobaczymy. Nie, nie ma go już chyba. Polas albo zniknął. Widzowie, teraz widzimy, że Jeff the Killer potrafi się również... Yy, potrafi również teleportować się, pojawiać i znikać. Nie wiem, czy to było dobre ułożenie, czy nie, ale wydaje mi się, że chyba ta, dobrze, bo tak mniej więcej wygląda to w porządku. Yy, tutaj mamy coś takiego, dalej się ciągnie, idziemy. Yy, łóżko? W nederze? Czekaj, czekaj, czy my jesteśmy nadal w nederze? Jakim? Jesteśmy ne- w nederze? Kto mi tu wytłumaczy, widzowie? Jakim sposobem tu jest łóżko? Przecież nie można w nederze łóżka. Zbieram ten materiał, żeby się z powrotem podbudować tam do góry. Ale jak mi to wytłumaczycie? Na nederze łóżko? Jejku, co jest? Ale się wystraszyłem. Co to było? Ej, wszystko się nagrywa? Ta, sprawdzam. Jest git chyba. Ale się zląkłem, widzowie. Dobra, budujemy się, proszę, żeby już go tam niby nie ma. Okej, dobra. Aj, cyk i cyk, zamknięte. Dobra. Co to było? W jaki sposób on się pojawił? Co ta dźwignia robi? Tu jest jakiś, nie wiem, co, co my możemy sobie... O, plecy sobie mogę tu, bo ten yy, podrapać, jak mnie swędzą, czy o co chodzi? Patrzcie, widzowie. To zawsze służy do podrapania sobie pleców, jakbyście nie wiedzieli w Minecrafcie drabina. Nie wspinacie się, tylko drapiecie plecy. Tu mamy łóżeczko, jestem ciekawy, co by się... Dźwignia? Uwaga. Nie, nic się nie dzieje chyba, okej. Zostawiam to tak, jak było. Znaczy, chyba tak, jak było. Tu jest kolejne przejście. Jasno pył. Okej, dobra. No to cóż, no wejdę. Zanim jeszcze, to może zjem złote jabłuszko i teraz wchodzimy. Tele... Wczytywanie terenu. O, o. Co jest? Na wózku jedzie! Jezu, je! Co to było? Czekajcie. Cze- Zniknął. Jejku. Co jest grane? Jeździł sobie normalnie na tym. Gdzie ja jestem? Co to jest, widzowie? Czy to jest jakaś jakby większa baza tego Jeff the Killera?
O, o, pioruny. Jejku, bo obawiam się tam mega iść dalej. Jakieś przejście. To mi przypomina już kopalnię bardziej, nie? Ej, zobaczcie, jaki zwrot akcji. Na początku byłem dopiero co koło mojego domu. Teraz jestem, yy, później byłem w Netherze. Teraz jestem w jakiejś kopalni. Co jest grane tutaj? Nie rozumiem tego. Dobra, idziemy. Nie, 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 to już jest przesada, jak to straszy, jak on straszy, nie będę tam właził. O co chodzi? No bez jaj, ludzie. Takie rzeczy. Co to za postać jest w ogóle? A ja tu przyszedłem tylko po to, bo właśnie zastanawiało mnie, co to jest tam za strzałka, dokąd ona prowadzi. A ta baza to już w ogóle nie mam słów. Czekajcie, sprawdzimy. Nie, nie ma go tutaj, tam na dole dalej też go nie ma. Okej, idziemy. Ale cwana bestia z tego Jeff the Killera. Potrafi się teleportować, potrafi znikać. Ojejku, tutaj obawiam się, czekajcie. Proszę, żeby go nie było. Lewa, zobaczmy, nie ma prawa. Nie ma, uff, całe szczęście. Idziemy sobie dalej. Czekaj, spo... Ja, nie, goni mnie, goni, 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 zwiewam stąd. Proszę, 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 nie, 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 czekajcie. Zasłonimy się, o, o, tak, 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 tak. Nie ma mnie. Mnie tu nie było i nie będzie. Co jest grane? Ruszył się na mnie nagle teraz, widzowie. Ale i tak będę musiał chyba to sprawdzić. Był tu! Zniknął! Mówiłem, potrafi się teleportować i znikać, widzowie. Okej, dobra, niszczymy to i idziemy dalej. Jejku, jak się stąd wyjść? Czy tu będzie jakieś wyjście? Jak najszybciej zapierniczam, byle jak najdalej stąd. Muszę sprawdzić właśnie, nie znaczy jak najdalej, a idę, idę. Co jest? Spójrzcie na to. Płatki śniegu ciągnące się. Ja tego nie rozumiem. Dobra, jest jakieś wyjście na dół. Proszę, żeby to było gdzieś blisko mojej bazy, żebym mógł się stąd wydostać, żebym nie siedział tutaj już więcej. Co to jest? O, tak się wchodzi po drabince, żeby było jak najszybciej, widzowie, pamiętajcie. Ale śnieżyca. I tu mamy redstone. E, co jest? O nie, tylko nie ty jeszcze. Won stąd, gościu! Dwa, trzy hity, no, trzy hity. Na trzy hity, dobra. Okej, zgniłe mięso. Od razu po... Czy to nie jest dziwne? Od razu po wyjściu zaatakował mnie taka, taki zombiak. Yy, co tu jest? Spójrzcie na to. Kolejne jakieś wejście? Tajemnicze miejsce? Co to może być w ogóle? Okej, dobra, sprawdźmy to. Zjem jeszcze sobie złote jabłuszko i idziemy dalej. Halo, gdzie... O ja, głowa, kość, głowa szkieletora, Steve'a. Czy to nie jest... Aż czekawki dostałem. Czy to nie jest przypadkiem głowa marchewki? Oby nie, oby nie. To jest jakaś głowa. Dobra, wchodzimy do środka. Łóżko. I cze... <gasps> Co jest? Jeff the Killer! Sto, sto, ten stojący na łóżku, patrzący sobie na tą głowę. Jejku! Czyli to jest chyba jego wszystko, widzowie, jego sprawka.
O ja! Dobra, pójdę tam jeszcze raz. Nie wiem, mimo tego, że straszy mi cię strasznie, tak czy siak, poniekąd jestem odważny, bo sprawdzam to wszystko. Księżyc jest w tym miejscu, leci do góry. Okej. I tam widziałem jakąś dźwignię chyba, jeżeli się nie mylę, z lewej strony. Koniecznie muszę zobaczyć, do czego ta dźwignia służy. Dobra, czekajcie. Zobaczmy sobie tutaj, halo, Jeff the Killer, żeby już go nie było, żeby zniknął. O, jest ta dźwignia, o której mówiłem, widzowie, zobaczcie sobie, tak mi coś migło. Jestem ciekawy, do czego ona służy. Ty, nie ma go już, zobaczcie sobie. Okej, dobra, czarne łóżko. A mogę je zniszczyć? Ta, zniszczyłem, nic się nie stało. Myślałem, że wybuchnie. Dobra, odkładam je jednak z powrotem. Ej, oj, nie, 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 co? Jak się wystraszyłem! Patrzcie na to, leży i głowa tak mi przed y, twarzą. To chyba ta głowa. Dobra. Yy, a ta dźwignia? Zobaczmy. Co jest? Otworzyło się. Dobra, wchodzimy do środka, żeby... Ej, tylko żeby nikt mnie nie zamknął teraz, proszę, proszę. Obraz jakiś? Szkół, jasnogłaz? Okej, idzie tu wejść albo coś? Nie wiem, tu? Nie idzie w ogóle. Pa! Nie, idzie! Ty, jesteśmy gdzieś, spójrzcie tylko na to. Yy, tu jakieś dwie tabliczki. Redstone pochodnia, skrzynka, w której jest Jeff the Knife Tainted with the Blonde of in... Kiedy w głównej ręce jeden sześć szybkość ataku, szesnaście obrażeń? Co ja mam, bo... Czyli tutaj jest... Nie, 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 wchodzę tu. Ojejku, teraz po mnie, teraz chyba po mnie. Zobaczył mnie tutaj w środku. Był tam na zewnątrz. Dobra, w sumie mam jego miecz. Może zaatakuję go. Czekajcie. Nie, nie ma go, już zniknął. Okej, ale widział mnie z jego mieczem. Patrzcie, jaki mam miecz. To jest mieczyk albo taki nóż. Kosa inna jakaś chyba tego Jeff the Killera. Yeah! Czy będzie tu jakiś stwór do pokonania? Albo byle świnka, przepraszam, ale muszę na tobie użyć. <gasps> Co jest? Jak dziwnie we mnie, jak ją wchłonąłem dziwnie. A creeper nie padł. O ja. Patrzcie na... Dobra, zombiak, nie na hita. Na dwa hity. Creeper, na jednego hita tym razem. Ale to jest mocno, dostałem proch i surowy schab. No widzowie, niemal jak troszkę z horroru. Nie, nie, ja tu chyba dłużej nie chcę być. Odkładam te rzeczy. Ojejku, mój kilof to daj, mój kilof to daj. Dobra, jeszcze muszę załatwić sprawę z tymi zombiakami. Raz i dwa. Nie, creeper! Boziu! Po co mnie straszą te creepery? Nienawidzę ich. Muszę stąd zwiewać jak najszybciej. One chyba się na mnie rzuciły teraz. Jeszcze szkieletor. Uciekamy stąd, widzowie, uciekamy. Odkładam tylko ten mieczyk, zamykam to. Mnie tutaj nie było. Mieczyk dajemy, o, na środku. Nie pamiętam, czy on tutaj był. Zamykamy to i wydaje mi się, że ja już więcej po sobie śladu tutaj nie zostawię, ale nie udało się znaleźć marchewki, tak więc widzowie, napisz, zobaczcie jego kanał, czy tam się coś u niego nie stało. Ojejku! Yy, gdyby co, to piszcie mi, zasubskrybujcie, link do jego kanału, link do, link do jego kanału macie w opisie. Zobaczcie poprzedni odcinek u mnie właśnie, jak spotkałem Jeff the Killera. I jeszcze mam odcinek na kanale, jak pokonałem Herobrine'a i usunąłem poprzedni cały świat. Jak tego nie widzieliście, to wbijcie teraz na mój kanał aureox, ten, który oglądacie, i obejrzcie sobie ten filmik, zobaczcie. Tak samo zapraszam na moje dwa pozostałe kanały, linki znajdziecie w opisie oraz na Instagrama, gdzie możemy sobie wspólnie popisać.
I subskrybujcie kanał, bo niedługo będzie odcinek z subskrybentami, a tu nagle zombiak się po-, zombiaki się pojawiły. Pi-, pingwin, nie, to nie są pingwiny. Dobra widzowie, ja się z wami żegnam, widzimy się już w następnym odcinku. Trzymajcie się, na razie!